Rozdział 6. MIS. Panowie, mówił prezes G.H. Bondi na zgromadzeniu Rady Zarządzającej Zakładów MIS Metalum AS, które odbywało się 20 lutego. Mogę wam zakomunikować, że jedna budowla naszego fabrycznego kompleksu na Wysoczanach została wczoraj przekazana do użytku. W najbliższych dniach rozpoczynamy seryjny wyrób karburatorów, na początek 18 sztuk dziennie. W kwietniu będziemy wyrabiali 65 sztuk, pod koniec czerwca 200 sztuk dziennie. Ułożyliśmy 15 km własnego toru, głównie dla dowozu węgla. 12 kotłów parowych montujemy w tej chwili, przystąpiliśmy do budowy nowej dzielnicy robotniczej. 12 kotłów parowych? Zapytał niby to obojętnie doktor Hubka, przywódca opozycji. Tak jest, tymczasem 12, przyświadczył prezes Bondi. To bardzo dziwne, kręcił głową doktor Hubka. Pytam was, panowie, mówił prezes Bondi, co jest dziwnego w 12 kotłach przy tak wielkim kompleksie fabrycznym? Istotnie, odezwały się głosy. Doktor Hubka uśmiechał się ironicznie. I na co tych 15 kilometrów toru? Na dowóz węgla i surowca. Liczymy się z dziennym zużyciem 8 wagonów węgla, gdy fabryka będzie w pełnym biegu. Nie wiem, co się panu doktorowi Hubce nie podoba w dowozie węgla. A to mi się nie podoba, zawołał doktor Hubka i podskoczył, że cała ta rzecz jest bardzo podejrzana. Tak jest, panowie, w najwyższym stopniu podejrzana. Prezes Bondi zmusił nas do zbudowania fabryki karburatorów. Zapewnił nas, że karburator to jedyna siła pędna przyszłości. Jak wmawiał w nas, że karburator daje 1000 sił końskich z jednej szufli węgla. A teraz opowiada nam tu coś o 12 kotłach parowych, o całych wagonach węgla dla naszych kotłów. Powiedzcie mi, panowie, czemuż więc nie wystarczy szufla węgla jako napęd dla naszej fabryki? Na co nam kotły parowe, skoro możemy mieć motory atomowe? Jeżeli, proszę panów, cały karburator nie jest zwyczajnym szwindlem, to zupełnie nie rozumiem, dlaczego pan prezes nie organizuje naszej fabryki na napęd karburatorowy. Ja tego nie rozumiem i nikt tego nie zrozumie. Czemuż to pan prezes nie ma dość zaufania do tych swoich karburatorów i nie zaprowadza ich w naszych zakładach? Proszę panów, zapytajcie pana prezesa Bondiego, jakie są tego przyczyny. Co do mnie, mam jasne zdanie. Skończyłem, panowie. Po tych słowach doktor Hubka usiadł i zwycięsko smarkał w chusteczkę.
Członkowie Rady Zarządzającej milczeli zakłopotani. Zarzuty doktora Hupki były aż nadto jasne. Prezes Bondy nie podnosił oczu z nad swoich papierów, nic nie drgnęło w jego twarzy. No tak, odezwał się pojednawczo stary Rosenthal. Pan prezes da nam wyjaśnienie. Tak, to się wyjaśni, panowie. Ja sądzę, że no tak. Tak jest względem tego, co nam zakomunikował. Prezes Bondi podniósł wreszcie oczy. Przedstawiłem wam, panowie, opinię naszych inżynierów o karburatorze, mówił cicho. Wszystko jest tak, jak mówiłem. Karburator nie jest szwindlem. Zbudowaliśmy ich 10 na próbę. Wszystkie pracują nienagannie. Tutaj mam dowody. Karburator numer 1 pędzi tłoki pompy na Sazawie. Pracuje idealnie już 2 tygodnie. Numer 2. Bagrownica na Górnej Wełtawie pracuje wspaniale. Numer 3 jest w laboratorium doświadczalnym Politechniki w Brnie. Numer 4 uszkodzony podczas transportu. Numer 5 oświetla Hradek Kralowe, jest to typ 10-kilowy. 5-kilowy typ numer 6 pędzi młyn w Slanem. Numer 7 zainstalowany do centralnego ogrzewania bloku domów na Nowym Mieście. Właścicielem tych domów jest tu obecny fabrykant Machat. Proszę, panie Machat, niech pan sam powie. Starszy pan tego nazwiska zbudził się jakby ze snu. Proszę? Pytamy, jak się sprawuje u pana centralne ogrzewanie. Co? Jakie ogrzewanie? W pańskim nowym bloku domów, nacierał łagodnie prezes Bondi. W jakim bloku? W nowych domach pana. W moich domach? Ja żadnych domów nie mam. No, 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 odezwał się Rosenthal. Zeszłego roku budował pan przecie. Ja? Dziwił się Machat. Ach tak, ma pan rację, budowałem. Ale wie pan, ja te domy rozdałem. Wie pan, rozdałem je. Prezes Bondi spojrzał na niego bardzo uważnie. Komu pan je rozdał? Machat zaczerwienił się z lekka. No, biednym ludziom, wie pan. Powprowadzałem tam ubogich ludzi. Ja doszedłem do przekonania. Jednym słowem, dałem je ubogim ludziom. Rozumie pan? Prezes Bondi nie spuszczał z niego oczu niby sędzia śledczy. Dlaczego rozdał pan te domy? Ja musiałem, że tak powiem, odpowiadał Machat coraz bardziej zmieszany. Tak mnie coś przymusiło. Musimy być świętymi, prawda? Prezes nerwowo bębnił palcami po stole. A rodzina pana?
Machat zaczął się pięknie uśmiechać. O, my jesteśmy wszyscy tego samego zdania, wiecie panowie? Ci biedni ludzie są tacy święci. Są wśród nich chorzy. Córka moja im służy, ach tak. Wszyscy zmieniliśmy się tak bardzo. G.H. Bondi spuścił oczy. Córka Mahata, Ellen, półwowłosa Ellen, mająca 70 milionów, służy chorym. Ellen, która mogła, która miała, która na poły zgodziła się zostać panią Bondową. Bondi zagryzł usta. To się udało. Nie ma co mówić. Panie Machat, zaczął zduszonym głosem, chciałem się dowiedzieć, jak ogrzewa wasze domy ten nowy karburator. O, wspaniale! Jest tak cudownie ciepło w tych wszystkich domach, jak gdyby były ogrzewane nieskończoną miłością. Wie pan, wywodził Machat ekstatycznie, ocierając oczy, kto tam wejdzie, staje się od razu innym człowiekiem. Jest tam jak w raju. Żyjemy jak w niebie, my wszyscy. O, przyjdźcie między nas! Widzicie więc, panowie, rzekł prezes Bondi, opanowując się z całej siły, że karburatory pracują tak, jak wam to zapowiedziałem. Proszę, aby panowie nie stawiali mi dalszych pytań. My chcemy tylko wiedzieć, zawołał doktor Hubka wojowniczo, dlaczego nie przystosujemy nowej fabryki do napędu karburatorowego? Dlaczego mamy używać kosztownego węgla, skoro dla innych organizujemy atomową energię? Czy prezes Bondi zamierza przedstawić nam swoje dowody? Nie zamierza, oświadczył Bondi. My będziemy palili węglem. Z powodów niewiadomych napęd karburatorowy nie nadaje się dla naszej fabryki. Dość, panowie, całą sprawę uważam za kwestię zaufania do mnie. Gdybyście wiedzieli, odezwał się Machat, jak cudownie żyje się człowiekowi w stanie świętości. Szczerze wam radzę, panowie, rozdajcie wszystko, co macie. Stańcie się ubogimi i świętymi. Pozbądźcie się mamony i wzywajcie jedynego Boga. No, uspokajał go Rosenthal, pan, panie Machat, jest bardzo miłym i dobrym człowiekiem. <laughs> No tak, bardzo porządnym. A panu prezesowi to ja ufam. Tak, panie Bondi. Wie pan co? Niech mi pan pośle jeden karburator do mego centralnego ogrzewania. Wiecie, panowie, ja rzecz wypróbuję. Co wy na to? Co tu dużo gadać? A więc, panie Bondi? Jesteśmy wszyscy braćmi wobec Boga, wywodził dalej promieniejący Machat. Drodzy panowie, oddajmy fabrykę ubogim. Składam wniosek, abyśmy zakłady MIS przemienili w gminę religijną pokornych serc. Będziemy jądrem, z którego wyrośnie drzewo Boże, dobrze? Będziemy Królestwem Bożym na ziemi. Proszę o głos, krzyczał doktor Hubka. No więc, panie Bondi, napierał stary Rosenthal, widzi pan, stoję przy panu. Niechże mi pan pożyczy jeden z tych karburatorów, panie Bondi.
Albowiem sam Bóg zstępuje na ziemię, mówił podniecony Machat. Słuchajcie jego wezwania. Bądźcie świętymi i prostymi, otwórzcie serca swe nieskończoności. Bądźcie absolutni w swej miłości, wiecie, kochani panowie. Proszę o głos! Krzyczał ochrypły doktor Hubka. Cicho! Zawołał prezes Bondi, blady i z płomieniem w oczach, powstał w całej okazałości cetnerowego mężczyzny. Proszę panów, jeśli wam się nie podoba fabryka karburatorów, przyjmę ją na własny rachunek. Wyliczę się z wami co do grosza z dotychczasowych wydatków. Składam swój urząd, panowie, polecam się. Doktor Hubka podskoczył jak oparzony. Ale ja, proszę panów, ja protestuję. My protestujemy. My nie sprzedamy wyrobu karburatorów. Nie, panowie, nie pozbędziemy się tak znakomitego artykułu handlowego. Nie pozwolimy nikomu wodzić się za nos, nabijać w butelkę i wyzbywać tak świetnego interesu. Pozwólcie, panowie, że... Prezes Bondi zadzwonił. Przyjaciele, rzekł zasępiony, dajmy spokój sporom. Zdaje się, że nasz przyjaciel Machat jest troszkę tego chory. Co do karburatorów, to zaręczam dywidendę 150-procentową. Wnoszę zakończenie debat. Doktor Hubka dorwał się do słowa. Proponuję panowie, aby każdy z członków Rady Zarządzającej otrzymał jeden karburator, że tak powiem, do wypróbowania. Prezes Bondi zmierzył spojrzeniem wszystkich zebranych. W jego twarzy coś drgnęło, jak gdyby chciał coś powiedzieć, ale wzruszył jedynie ramionami i wycedził przez zęby: dobrze.